Lecę do mojej babci.
Wracaj tu! Nie złapiecie mnie tak łatwo!
Idę się wysiurać. Ale nudy. Pobawię się w GTA. Zium. <laughs> I rozwalone, dobrze. No ja tu w ogóle jestem szefem tego całego sądu. Patrz, jakie mam super świecidełko, kupiłem se. A, ha, wygupki, ja jestem najlepszy. Dzień dobry. Pies mi narobił na dywan. Mam głupie okulary i w ogóle ja mam w ogóle krzywy ryj. <laughs> I
No właśnie, Skunks dobrze powiedział. Pójdź se do warzywnego, se... Cichaj, nie interesuje mnie to. Ale w ogóle mnie to nie obchodzi. Dzień dobry, tutaj policja. Miał.
A.
Policja to by tylko chciała za nic zamykać do więzienia.
Który to tak brzydko jeździ? Zaraz go zabiję. Ale się jak się kręci, fajnie to wygląda. Ło, jakie, ło! Co się dzieje? Nie wiem, co się... Weźcie już, się nie odzywajcie.
Co to za zwierzak? Co tu chcesz? Luks.
Mam głupie okulary.
Tylko ze spróbowałem. Siup. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobre, gadaj se.
Napisy.
Lisy same się nie rozważam. Co? Ukradłeś kogoś czy zabiłeś?